Siemka, ja jestem Jaskier sto czterdzieści cztery, a to nasz kolejny odcinek z serii yy, Klockowy Świat Minecrafta. Kurczę, yy, <laughs> już nawet swojej nazwy nie pamiętam, tak dawno ostatni odcinek nagrywałem. Właśnie, sorry za tak długą nieobecność odcinka, ale miałem dużą przerwę od Minecrafta. Yy, teraz usiadłem do wersji jeden, do tej pełnej wersji, nie pamiętam jak to się nazywa, chyba jeden zero zero. No i co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj nie będziemy nic budować, tylko pójdziemy na... Dobra, na wycieczkę. Pójdziemy zbierać piasek, sandstone, bo będzie nam potrzebny do kolejnych odcinków. Z góry uprzedzam, nie będę wiedział, ile ten odcinek, ile to odcinki dokładnie będą trwały, bo na pewno nie tak jak zwykle piętnaście minut albo mniej, ale będzie to trwało dosyć długo, bo teraz nie będę patrzył na czas, będę po prostu nagrywał. Kiedy uznam, że już tak naprawdę nikomu się tego nie chce oglądać, kiedy uznam, że koniec z po prostu tym wszystkim, yy, robieniem tego na, na żywo, to znaczy yy, tfu, na wizji, wówczas yy, zajmę się yy, już samą budową, yy, zajmę się już wydobyciem yy, nadal, ale bez was. Tak więc to będzie trwało pewnie jakieś czterdzieści pięć minut, trzydzieści minut, nie wiem dokładnie. No i to tyle. Im po prostu, jak to zależy, jak bardzo mnie to wciągnie. Kiedy już uznam to wszystko za nużące, to wówczas sam dokończę to robić, a wy zobaczycie kolejne odcinki, kiedy zacznę już użytkować ten piasek i sandstone wydobyty. Dobra, nie przedłużając, będziemy musieli znaleźć teraz sobie tą, nie piaskownicę, tylko pustynię. No tak, pustynię. Tak jak mówiłem, nie będę zwracał uwagi, będzie to trwało, będzie to podzielone na party, tak jak odcinki z tego, z Brothers in Arms Hell's Highway. Mm. Dobra. Ała!
Ale przelałem o ziemię. Dobra, ja tu sobie będę tak jak zwykle nasze ukochane słupki robił. Tak, jak ja to lubię. Jak wszyscy to lubią. A i jeszcze to. Albo nie. Dopóki ten materiał tutaj się nie wyczerpie, to tutaj będę sobie wydobywał. Jeszcze sobie zmienię dokładnie na easy, żeby pracowało się właśnie lepiej. To znaczy, żeby nie pracowało się lepiej, tylko żeby było więcej akcji. Mam sobie miecze przygotowane już. A więc wszystko powinno być w porządku. Nie wiem, normalnie mi Minecraft nie laguje, a podczas nagrywania ostro jest z lagowaniem tutaj. Nie, szukam pustyni, tu mi nie pasuje, bo tutaj nawet skrzyni nie mogę postawić, bo nie będę po prostu wiedział, gdzie jestem i gdzie ja zostawiam w ogóle te swoje rzeczy, itemki. Tak więc zajmę się właśnie wydobyciem, ale już na samej pustyni. Yy, poczekajcie chwilę. I znowu jestem z powrotem. O kurczę, Creepuś! Ja pierdzielę, Creepuś, jak zaraza. Jak patruje się we mnie, o rany. Tak, popełni samobójstwo, skocz tutaj, skocz. Dawaj. Jak ja go lubię, Boże. Uch, jak ja lubię creepery. Ach. Tak, a tu zaraz za mną. What the nice house. Rany, jakie lagi. Nie wiem, gdzie mogę znaleźć pustynię. Nie no, wejdę i się... Uuu.
Dlatego właśnie mówiłem, że będzie to trwało nie wiadomo ile, yy, bo właśnie nie wiem, gdzie jest najbliższa pustynia. Yy, głównie dlatego nie odkrywałem mnóstwo świata w, za pierwszym razem, yy, kiedy zacząłem grać w ogóle tutaj. Yy, ponieważ yy, właśnie nie chciałem yy, psuć sobie rozrywki z pełnej wersji. Ciągle jeziora, jeziora widzę. Nie mogę mieć jezior, ja muszę mieć normalną pustynię. Mi nie pasują jeziora. Będę tak biegał i się męczył i gapił na to wszystko. Tak, a wy się jeszcze mi tutaj spełnijcie. Albo nie, na razie wyłączę spełnienie, żebym nie miał problemów. Yy, dopiero yy, włączę je sobie, kiedy no już znajdę pustynię. Okej. Mm, znowu lagi. Ile można? Nie no, ale w ostatnim odcinku z tym, z yy, klockowym światem Minecrafta właśnie, z tą nasz, z tym naszym zamkiem, naprawdę mi nieźle lagowało. Miałem duże problemy z, z save'em. Nie wiem czemu. Zupełnie nie wiem czemu, od czego to zależało. Ja nic nie zrobiłem. To złego to nie ja. Dobra. Ale jajca. O, jeszcze tam creeper stoi, jak miło, czeka na mnie. Czeka na mnie, jakiś słodziak komitet powitalny mi zrobił. Chyba całą, y, chyba cały te, całe te wszystkie odcinki, całą tą serię odcinków nazwę, y, jakby to nazwać? Kolejne creepery, ale jaja. Nie, to nie creepery. Y, Boże, ja przecież jestem na Peacefulu. Nie, to kaktusy mi urządziły po- komitet powitalny. Jak miło. <laughs> Też chcą, żebym się nadział na ich kolce. Fajnie.
Yy, chyba to nazwę W poszukiwaniu piasku. No, znaleźliśmy. Powiem tylko, żebym umiał wrócić do domu, bo jak nie, to będzie fail. Failure. Jakby ktoś się pytał. Nie, fail znaczy się. Tak, zdychaj, zdychaj, zdychaj. Nie, nie failure. To fail. Fail, po prostu fail. Chyba. Czy nie? Tak. No i teraz się zastanawiam, które miejsce jest dobre. Nie, tak na marginesie wszystkie miejsca są dobre. Czyli dobra. Tu rozpoczniemy budowę naszego przyczółka. To znaczy ja to już zrobię. Spotkamy się za chwilę, gdy już to wszystko będę miał ogarnięte. Dobra. Cięcie. Okej, już mój... To znaczy nie mieszkanko, tylko pracownia yy, albo baza wydobywcza yy, zrobiona. Będę czuł się bezpiecznie, bo wszędzie pochodnie porozstawiam, jak widzicie, wokół mnie. To znaczy nie do końca bezpiecznie, bo jeszcze pozostały creepery, które się boją świat-, które się nie boją światła. Yy, tak więc tu mamy wszystko już, tu wszystko, co zabrałem z domu, jest zapakowane. Yy, tu nic nie ma, tu też. Wszędzie nic nie ma, tylko tutaj chyba coś. Nie w tym, nie w tym. Przysięgałem? Jest, jest, jest. Oj, tam później to zrobię. Dobra. Ruszamy dalej wydobywać. Teraz sobie zmienię na inny poziom. Aż się boję, co się pojawić ma teraz. Hmm. O shit, o shit, o shit, o shit. No, przyszły, przyszły. Kochane moje, ja pierdzielę. O, Creeper, jak cię kocham, mój mały. Zdychaj. Zdychaj. Gdzie? Dziękuję.
Mm, ciągle mi laguje. Kochaniutki, łazisz pode mną gdzieś, a ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Pokaż swoją twarz. Bring me your face. Chyba. Nie, nie! Fuck! Ech, nie, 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 nie. To jakieś ja są. Dobra, ja dojdę do domu i spotkamy się później.